Na stoisku Shimano spotkaliśmy Roberta Banacha. Robert, sezon przełajowy zbliża się wielkimi krokami. Co tu ciekawego wypatrzyłeś z oferty Shimano w związku z tym?
Tak, jak wiadomo, wczoraj był ostatni wyścig maraton M T B. Przerzucamy się na przełaje, stają się one coraz bardziej popularne i tutaj też mamy odzew firmy Shimano, która, e, wypuściła taki upgrade do grupy szosowej, jest z przeznaczeniem tylko do cyklokrosu. I właśnie mamy, e, ciekawe korby, które mają, e, przełożenia czterdzieści sześć trzydzieści dziewięć, takie się używa na wyścigach przełajowych. E, do tego fajne hamulce, bardzo fajnie zrobione, e, o ażurowej konstrukcji. Wcześniejszy model, e, dedykowany do przełaj-, przełajów był, e, dosyć toporny i niestety nie hamował. Ten podobno ma być lepszy.
No, Robert, a powiedz mi właśnie, bo też był podejmowany temat tarczówek w przełaju. Czy to w ogóle coś ruszyło w tym kierunku, że jak, co ty w ogóle sądzisz?
No, temat był dosyć ciekawy, ale tak jak patrzymy na zawodników z Pucharu Świata, to raczej żaden się nie ściga na tarczówkach. Wszyscy jeżdżą na systemie cantilever.
No właśnie, Robert, druga rzecz, która twoją uwagę przykuła, czyli nowa grupa X T.
E, tak, e, w tym na dwa tysiące dwanaście już jest, e, wypuszczona w pełnej okazałości, e, grupa X T, e, z napędem dwa razy dziesięć, e, którego dotychczas brakowało. Ale ciekawostką, ciekawostka jest taka, że Shimano, mm, w grupie X T wprowadza korbę tylko w jednej modyfikacji albo w, w takich przełożeniach czterdzieści dwa dwadzieścia osiem. Inne, e, zębatki nie są dostępne. E, z innych ciekawych rzeczy to hamulce, mm, e, w zasadzie zrobione tak jak, e, najnowsze X T R, które są bardzo skuteczne. E, tak.
Przerzutka tylnia, coś tam się zmieniło w niej?
Nie, przerzutka tylna jest w zasadzie troszeczkę, e, po lekkim faceliftingu, ale nie uległa zmianie. E, natomiast widać, że też w, w całej grupie X T są koła pod, e, dwadzieścia dziewięć, aczkolwiek brakuje ich w grupie najwyższej, czyli w X T R-ze.
Tarcze. O, no właśnie, jak już mowa o przełożeniach, powiedz nam, bo, bo to się też w tym temacie wiele zmieniło, wszyscy zawsze od lat używali czterdzieści cztery blatu, w tym momencie wszyscy poszli w bardzo małe tarcze, nawet poniżej czterdziestu zębów. Czego ty używałeś i jak się na to w ogóle zapatrujesz teraz?
E, początki były takie, że mieliśmy przełożenia nawet czterdzieści osiem albo czterdzieści sześć, największe tarcze. E, z tyłu były kasety do dwudziestu ośmiu zębów, teraz to troszeczkę jest zminimalizowane, ale, e, myślę, że to za sprawą wyścigów, które stały się bardziej dynamiczne i krótsze. Zawodnicy używają, e, mniejszych przełożeń, są ciężkie podjazdy, e, trasa jest bardzo szybka, z dużą ilością zakrętów, dlatego takie są przełożenia.
A ty jakich używałeś w tym sezonie?
W tym sezonie jeździłem, em, czterdzieści dwa dwadzieścia osiem z przodu i jedenaście trzydzieści dwa z tyłu.
No dobra, dziękuję ci bardzo, idziemy dalej szukać jakichś fajnych ciekawostek.